Siemaneczko, dzisiaj trochę inny formacik. Na pewno niektórzy z Was po nowym roku lub na początku wakacji planują wyjechać po raz pierwszy za granicę, by zarobić sobie kieszonkowe na studia lub na coś tam, jakie tam macie plany. Ale nie wiedzą, jak się za to zabrać. Więc pozwolę sobie udzielić Wam kilku rad porad. Po pierwsze, jeżeli szukacie pracy, szukajcie tych ofert pracy i agencji dużych, takich jak Otto lub covebo. Unikajcie tych mniejszych. Pozwoli Wam to uniknąć sytuacji, gdzie przyjeżdżacie i nie macie pracy, godzin. I tak dwa tygodnie, a zapłacić za mieszkanie trzeba i żyć za coś też trzeba. Po drugie, zaświadczenie o niekaralności. To można załatwić przez internet lub osobiście w sądzie, więc jeżeli taki sąd macie, to polecam sobie to załatwić, bo możecie sobie to od ręki dostać. Jeżeli nie, to online, ale to czekacie z tydzień, dwa. Po trzecie, konto walutowe w euro. No bo wiadomo, pensja będzie wlatywać w euro. No i dowód osobisty, ważny jeszcze co przynajmniej pół roku. Ale co ze sobą zabrać? Wiadomo, większość weźmie prześcieradło, kołdra, poduszka, sztućce, naczynia, miska, talerz, garnki, patelnia i na pewno wałówka. Jakieś pasztety, konserwy, jakieś, nie wiem, zupy w słoikach, gulasze, zupki chińskie, jak i na talerz, jak i na kubek. No i przyprawy, bo te holenderskie są bez smaku. No i zapomnijcie, że dostaniecie jakąkolwiek normalną kiełbasę w Holandii. Są surowe, ale one smakują, bo smakują. A chleb ich jest wielką gumą i też niezbyt smakuje. Co do pieniędzy, no każdy weźmie tyle, ile uważa. Ja uważam, że naj-, najbezpieczniej jest wziąć trzysta euro. No bo wiadomo, za coś musicie żyć przez te dwa tygodnie, bo pierwsza wypłata wpłynie po dwóch tygodniach, potem regularnie co tydzień. No i wiadomo, gdy wam się nie spodoba lub agencja was oszuka, no to musicie mieć za co wrócić. I zapomniałem jeszcze dodać, że najlepiej szukać ofert pracy z gwarantowanymi godzinami pracy. Co to oznacza? Jeżeli nie ma tej pracy, to agencja musi wam zapewnić tą pracę, tak czy siak. I musi wam za to zapewnić. Więc co miesiąc musi wam zagwarantować daną ilość godzin gwarantowanych przez nich.
I pamiętajcie, bardzo ważne, sprawdzajcie opinie o agencji, ale też nie wierzcie w każdą opinię, bo nie oszukujmy się. Takich, co przyjechało i myślało, że porobi z dwa trzy dni i zarobi full euro, było wielu. Ale przekonało się, że niestety w Holandii trzeba niestety pracować. A to, jaki sobie wybierzecie, czy logistyka, czy produkcja, czy ogrodnictwo, to już od Was zależy, co Wam się przypodoba. Ale pamiętajcie, wybierajcie albo dopytujcie w agencji, czy macie gwarantowane godziny pracy. I czytajcie opinie, bo to jest najważniejsze. Do zobaczenia!